Chrystus zmartwychwstał, prawdziwie zmartwychwstał. Tak się uczniowie Jezusa pozdrawiają w Wigilię Paschalną, a jeszcze bardziej w poranek wielkanocny. To jest piękna chwila. Paweł Apostoł wypowiedział krótko: gdyby Chrystus nie zmartwychwstał, daremna jest nasza wiara. No to teraz pytajmy, jak wygląda spotkanie zmartwychwstałego z ludźmi. Jak to jest? Oczywiście bierzemy do ręki Pismo Święte. I na początek dwudziesty rozdział Ewangelii według świętego Jana, od jedenastego wiersza. Maria zaś Magdalena stała na zewnątrz grobowca i płakała. Jezus pyta: kobieto, czemu płaczesz? Kogo szukasz? A ona myślała, że to jest ogrodnik, więc pyta: zabrano Pana, nie wiesz gdzie? A Jezus wtedy mówi po imieniu: Mario. A ona odwraca się i mówi po hebrajsku: Rabbuni, nauczycielu. Zauważmy, pierwsze spotkanie Jezusa ze zmartwychwstałym to jest spotkanie ocierające ludzkie łzy. Świat jest pełen łez. Zmartwychwstały Pan przychodzi i dodaje nadzieję temu, którzy płaczą, którzy nadzieję stracili. Daje nadzieję. I to jest niezwykle istotna lekcja. Mamy jeszcze inne ważne. Ja bym chciał przynajmniej na niektóre zwrócić uwagę. Uczniowie myślą, przegrał nasz Pan i my też przegraliśmy. Przerażeni okrutną męką, nienawiścią tłumu, tym wszystkim, co się stało i okrutne krzyżowanie Jezusa, męka, cierpienie, nie wytrzymali, pouciekali. Więc idą z Jerozolimy. Idą zagubieni. Zjawia się ktoś wokół nich i zaczyna z nimi rozmawiać. Po kolei, powoli wprowadza ich jakby w sposób na wpół świadomy w historię zbawienia, w to, co mówi Pismo Święte o nim, zmartwychwstanie. Finał jest taki, że zapraszają go do stołu. Jezus bierze chleb i zaczyna się Eucharystia. Otwierają się im oczy. To jest ważna lekcja. Ilu z nas zostawiło czasem to, co dostaliśmy w dzieciństwie, swoją wiarę? Zachwyceni, przerażeni światem, jakby się wydawało, że tamci wygrali. A może trzeba spokojnie pójść trochę za Jezusem i usiąść na chwilę.
Eucharystia to jest taka chwila. To znowu lekcja ważna. A inne? Jeżeli mamy kłopot z uwierzeniem, nie myślmy, że to przegrane. Wśród uczniów był Tomasz, nazywamy go czasem niewiernym Tomaszem. Jezus się zjawił i jeszcze powiedział, znowu po zjawieniu coś pięknego. Tchnął na nich. I co mówi? Komu grzechy odpuścicie, są odpuszczone. Co znowu jest? Miłość do człowieka, pogubionego, zmiażdżonego przez grzechy. Odpuśćcie im. Są czyści, mogą zacząć od nowa życie. A Tomasz powiedział, muszę dotknąć, muszę być blisko Jezusa. I tak się stało. I ten Tomasz, który był odległy, pierwszy wyznaje pełną wiarę. Pan mój i Bóg mój. Takich w historii spotkań ludzi z daleka, którzy nagle otworzyli serce, spotkali Jezusa i mówią: Pan mój i Bóg mój. Życzę wam takiej Wielkanocy. I gdyby z naszych serc wypłynęło to słowo: Pan mój i Bóg mój. Jezus w nas wygrał i my wygraliśmy.